Bardzo serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, przyjechałem tutaj do Państwa właśnie między innymi po to, żeby rozmawiać o Polsce dla nich. Cieszę się bardzo, że weszli na scenę nasi młodzi i najmłodsi, po to, żeby tutaj stanąć odważnie przy mnie i pokazać się wszystkim Państwu. To jest najgłębszy sens tego wszystkiego, co w tej chwili robimy dla Polski. To jest właśnie to pokolenie i ci, którzy przyjdą po nich, czyli ci, których nawet jeszcze dzisiaj nie ma ich na świecie, jeszcze się nie urodzili. Wszystko, co czynimy dzisiaj, czynimy po to, by stworzyć Polskę dla nich, po to, by Ryki były miejscem tych właśnie kolejnych pokoleń, by tutaj czuli się dobrze, by tutaj żyło im się wygodnie. Bardzo dziękuję za te informacje, które przed chwilą mogłem usłyszeć. Cieszę się bardzo z tego powodu, że rzeczywiście od 2016 roku tutaj prowadzona jest prężna polityka brania sprawy w swoje ręce na poziomie lokalnym, na poziomie samorządowym. Myślę przede wszystkim o wspomnianej komunikacji, o tym, że macie Państwo swoje przedsiębiorstwo gminne, komunikacyjne, swoją spółkę, która bardzo dobrze tutaj działając i dzięki funduszom pozyskiwanym od rządu Rzeczypospolitej może dobrze funkcjonować i przede wszystkim likwiduje wykluczenie komunikacyjne. Coś, co jest niezwykłą bolączką cały czas wielu terenów Polski, a coś, z czym ja staram się walczyć ze wszystkich sił. Wykluczenie komunikacyjne. To między innymi dlatego, proszę Państwa, żeby to właśnie pokonać. Mówię tak bardzo często o programie 100, a mam nadzieję, że nawet 200 przystanków kolejowych. Chciałbym, żeby wszędzie tam, gdzie jest kolej, gdzie przechodzi przez miasteczka, po prostu ten pociąg się zatrzymywał, żeby służył ludziom, żeby ludzie mogli dojechać do pracy, do większych ośrodków, żeby była większa mobilność, żeby była także komunikacja dla turystów, czy po prostu dla nas codzienna. Dla mnie w każdym normalnym, cywilizowanym kraju tak właśnie powinno być, że jeżeli jest linia kolejowa, to ją wykorzystujemy. To wykorzystujemy ją po pierwsze w ogóle, bo jeżdżą po niej pociągi, a dziś mamy wiele linii kolejowych w Polsce, które nie są wykorzystywane jeszcze cały czas i dawno już zardzewiały, bo zlikwidowano połączenia. Chciałbym, żeby one były odtwarzane, ale tutaj warunkiem jest także budowa nowych przystanków kolejowych i remontowanie, odbudowywanie, rewitalizacja tych, które były kiedyś, służyły, a później przerwano ich funkcjonowanie na skutek tego, że nie opłacało się. Otóż, proszę Państwa, ja mówiłem to już 5 lat temu, że dosyć Polski, której się nic nie opłaca. Wtedy mówiono, trzeba sprzedać LOT, bo się nie opłaca. Trzeba Porzucono polskie stocznie, bo się nie opłacało, bo Komisja Europejska nie pozwalała realizować pomocy publicznej. Okazało się, że w międzyczasie Niemcy byli w stanie dofinansowywać swoje stocznie, bo przemysł stoczniowy jest strategiczny i ważny. Francuzi byli w stanie dofinansowywać, ich stocznie przetrwały, a nasze nie. Ja wtedy mówiłem nie. Też o tym tutaj wtedy u Państwa w kwietniu 2015 roku rozmawialiśmy. Ale rozmawialiśmy też przede wszystkim o kwestiach, nazwijmy to dzisiaj, społecznych. Żądaliście Państwo wtedy obniżenia wieku emerytalnego, nieuczciwie podniesionego przez rząd PO-PSL. Żądaliście Państwo tego, żeby wreszcie zadbano o polską rodzinę, żeby był godny poziom życia. W wielu miejscach to słyszałem. To było żądanie i matek, i ojców. Kobiety przede wszystkim mówiły do mnie, niech pan coś zrobi, żeby nasze dzieci mogły wrócić z zagranicy. Musieli wyjechać, bo nie było pracy, bo nie było godnej płacy. Proszę sięgnąć pamięcią. To były wtedy problemy większości terytoriów naszego kraju. Może nie tych bardzo dużych miast, ale takich miast jak Ryki to był właśnie jeden wtedy z podstawowych problemów. Opuszczająca miasto młodzież, wyjeżdżająca za granicę. Nawet nie do pracy gdzieś do większego miasta, za granicę. To była podstawowa bolączka. Dlatego, proszę Państwa, kiedy wybraliście mnie Państwo na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, ja w pierwszej kolejności przystąpiłem do tych działań, które nazywam właśnie społecznymi. Czyli po pierwsze, ustawa obniżająca ten podwyższony nieuczciwy wiek emerytalny. Jest, został obniżony. Dzisiaj przejście na emeryturę w wieku przewidzianym ustawowo jest prawem obywatela, a nie obowiązek pracy do 67 roku życia. Ja chciałem ustanowić wolność, wolność korzystania z uprawnień emerytalnych i to się udało. I cieszę się z tego ogromnie i mam z tego wielką satysfakcję. Proszę Państwa, wsparcie dla rodziny, w szczególności rodziny wychowującej dzieci, program 500+, później program Dobry Start, czyli tak zwane 300+. To było coś, co rzeczywiście w ogromnym stopniu zmieniło oblicze naszego kraju. Przypomnijcie sobie Państwo, że ci politycy, którzy dzisiaj stają przeciwko mnie do wyborów prezydenckich, byli w tej grupie, która krzyczała, nie da się tego zrobić, rozwalicie budżet, to nieodpowiedzialna polityka, to są bzdury, to jest zniszczenie finansów publicznych. I co, proszę Państwa? Czy coś się stało złego z finansami publicznymi? Czy Polska się zawaliła? Czy zawaliła się polska gospodarka, dlatego że rodzice dostali do dyspozycji pieniądze jako wsparcie w wychowywaniu dzieci? Jako wsparcie ich w realizacji ich rodzicielskich praw i obowiązków? Nie. Nie. I bardzo dobrze rodzice wiedzą, jak wykorzystać te pieniądze tak, żeby służyły dzieciom i rodzinie jak najlepiej.
Ale nie zapomniałem także o seniorach. Co roku w zasadzie seniorzy mają godziwą waloryzację w tej chwili. To nie są przysłowiowe 3 złote, jak mi niedawno powiedziała pewna pani. To są teraz już porządne, rozsądne pieniądze, minimum 70 złotych. To jest uczciwa waloryzacja. Taką kwotę przynajmniej czuje się w kieszeni. Ale przede wszystkim 13. emerytura i renta. Niebagatelna kwota, która dodatkowo przychodzi, a w tej chwili jest gwarantowana ustawowo. Chcę to z całą mocą podkreślić. W przyszłym roku też będzie, bo przewiduje to ustawa. A chcę powiedzieć mocniej. Chcę powiedzieć mocniej, proszę Państwa. Dopóki ja pełnię urząd prezydenta w Rzeczypospolitej, nigdy nie przejdzie u mnie ustawa, która będzie odbierała czy obniżała 13. emeryturę, albo która będzie odbierała wspomniane świadczenia społeczne, o których przed momentem powiedziałem. Te wszystkie, które na przestrzeni ostatnich 5 lat otrzymaliście Państwo, rodzina, seniorzy czy ktokolwiek, nie zostaną na pewno ani ograniczone, ani zlikwidowane. Gwarantuję to Państwu. Jeżeli ta decyzja będzie należała do mnie, nie ma mowy, żebym podpisał taką ustawę. Ale gwarantuję Państwu też przestrzeganie i absolutne pilnowanie ochrony konstytucyjnych praw rodziny i konstytucyjnego porządku dotyczącego tych kwestii, który panuje w tej chwili w naszym kraju. Tak, na mocy tej konstytucji, która obecnie obowiązuje, gdzie jest powiedziane, że małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny, gdzie pod szczególną ochroną ze strony państwa znajduje się małżeństwo, rodzina, rodzicielstwo i macierzyństwo. Jest to jasno i wyraźnie powiedziane. Gdzie zgodnie z artykułem 48 rodzice mają prawo wychowywać dzieci zgodnie ze swoimi własnymi przekonaniami, czyli swoim własnym światopoglądem. Mają do tego prawo, a w związku z tym mają też prawo do tego, aby żądać ochrony dzieci przed nieuprawnionymi wpływami, aby kształtować ich świadomość właśnie odmiennie od tego, jak życzą sobie rodzice. Jest to sprawa dla mnie jednoznaczna i wskazana także w artykule 72, że każdy może żądać, aby instytucje publiczne chroniły dzieci choćby przed demoralizacją.
A więc w związku z tym zapewniam Państwa, że dopóki jestem prezydentem Rzeczypospolitej, to będzie dla mnie kwestia absolutnie na pierwszym miejscu. Jedna z najważniejszych w ogóle spraw państwowych to jest właśnie ochrona rodziny jako fundamentalnej wspólnoty naszego społeczeństwa. Wspólnoty, której na przestrzeni naszej historii tak ogromnie wiele zawdzięczamy. Dlatego, że wtedy, kiedy Polski nie było na mapach, wtedy, kiedy nas napadano albo wtedy, kiedy rozdrapywali Polskę zaborcy i czasem było przecież tak, że nie było Polski ponad 100 lat, to polskość, mowa, kultura, tradycja, nasza historia, pamięć o bohaterach i język przede wszystkim przetrwały właśnie w rodzinach. To rodziny tego pilnowały, to one były skarbnicą i strażnicą naszej tradycji. Dlatego rodzinie należy się w naszym kraju szacunek ponad wszystko i obrona ponad wszystko. I ja uroczyście Państwu obiecuję, że będę rodziny chronił. Dlatego właśnie przygotowałem i przedstawiłem kartę rodziny. Kartę praw rodziny, która ma charakter fundamentalny. Karta rodziny to jest dokument, który jasno wskazuje, co wynika z polskiej konstytucji i na jaką ochronę i na jakie wsparcie rodzina w naszym kraju w moim przekonaniu zasługuje. I też jak należy postrzegać tą rodzinę, że to jest nie tylko mama, tata i dzieci, ale że to są także dziadkowie, także seniorzy, że to jest rodzina wielopokoleniowa, rodzina, która wzajemnie się szanując powinna się rozwijać i w której jest elementem niezwykle ważnym także wzajemna dbałość o siebie. Ale przede wszystkim rodzina, w której rodzice mają prawo wychowywania dzieci według własnego światopoglądu i mają prawo tego prawa bronić i powinni mieć ku temu instrumenty. Tak, ja powiedziałem. To, proszę Państwa, także szczególna ochrona rodziny, której wychowują się dzieci z niepełnosprawnościami. To także, proszę Państwa, szczególne podejście do kobiet, które przecież są mamami, dzięki którym mamy macierzyństwo i które chciałbym, żeby miały możliwości coraz lepsze stwarzane, warunki zawodowe, żeby mogły pracować, żeby mogły wrócić do pracy, żeby pracodawcy w szczególny sposób traktowali kobiety, matki, tak jak one na to zasługują, także dzięki swojemu macierzyńskiemu trudowi. To wszystko, proszę Państwa, jest zawarte w karcie. I to jest dokument, który z niezrozumiałych dla mnie względów jest dzisiaj atakowany. Atakowany jest u nas w kraju przez niektóre kręgi polityczne, światopoglądowe. Atakowany jest także z zagranicy. Otóż, proszę Państwa, chcę jeszcze raz bardzo mocno podkreślić.
Wszystkie postanowienia tej karty są oparte na obowiązujących obecnie normach konstytucyjnych. Kto atakuje postanowienia karty, sprzeciwia się postanowieniom polskiej konstytucji. Chce łamania postanowień polskiej konstytucji. Ja się na to nie zgadzam. Ja już nie wspomnę o tym, co przekazywał nam także i w tych sprawach, w kwestii rodziny, w kwestii moralności nasz Ojciec Święty Jan Paweł II. Wspominałem o tym dzisiaj w Lublinie, w tym szczególnym miejscu, gdzie jest Katolicki Uniwersytet Lubelski, którego patronem jest właśnie nasz Ojciec Święty Jan Paweł II, gdzie jego nauka ma to swoje szczególne miejsce do prac badawczych, do tego, aby przechowywać i pielęgnować ten wielki opis życia i ten wielki opis prawd moralnych, który Ojciec Święty swoim piśmiennictwem i tym, co do nas mówił, nam pozostawił. Jest z całą pewnością największym autorytetem moralnym w naszych dziejach i jestem przekonany, że dla większości z Państwa słowa, które do nas wypowiadał, to jest coś, co znajduje się dzisiaj w najgłębszych zakamarkach duszy i tak jak mnie ukształtowały świadomość, podejście do życia, podejście do polskiego państwa, do wielu, wielu ważnych spraw. Tak jak chociażby wtedy, kiedy do nas młodych, wtedy ja byłem młody, mówił na Westerplatte, każdy z was ma to swoje Westerplatte, jakiś swój wymiar zadań, który musi zrealizować. Jakiś swój cel, którego nie wolno mu porzucić i o który musi walczyć. Taka jest również i uczciwie pojmowana polityka, pojmowana jako rozsądna troska o dobro wspólne. Tym celem nadrzędnym jest właśnie realizacja dobra wspólnego i taką politykę nadal, tak jak do tej pory realizowałem, tak obiecuję Państwu dalszą realizację, mam nadzieję przez następne 5 lat prezydentury i w związku z tym proszę Państwa o wsparcie. Szanowni Państwo, ja chcę Polski, w której obok programów społecznych wspierających rodzinę i generalnie wspierających obywateli, ludzi, takich działań służących młodym, jak choćby zwolnienie z podatku dochodowego młodych do 26 roku życia, żeby mieli większe szanse na rynku pracy, żeby na starcie zarabiali trochę lepiej. Jak, proszę Państwa, wiele innych rozwiązań, które wprowadziliśmy, jak choćby programy Mama Plus czy programy Maluch Plus, które mają pomagać rodzicom, którzy wychowują małe dzieci.
Proszę Państwa, ja chciałbym także, żeby przeciętna rodzina w Polsce oprócz tego, co otrzymuje ze strony państwa jako wsparcie wychowawcze w procesie wychowania dzieci, aby również i dobrze zarabiała, czyli aby w Polsce były godziwe pensje i aby były miejsca pracy. To jest dla mnie dzisiaj kwestia podstawowa. Mamy dzisiaj cały czas kryzys wywołany koronawirusem. Walczymy z tym kryzysem. Najważniejszym celem jest właśnie to, aby miejsca pracy w naszym kraju przetrwały, żeby przetrwały polskie firmy, żeby nie upadły, żeby rodziny nie straciły pracy. To się udaje. W ogromnej większości przypadków ta pomoc dociera tam, gdzie jest potrzebna i przedsiębiorcy wykorzystują ją w sposób właściwy. Przede wszystkim właśnie na przetrwanie, na utrzymanie miejsc pracy. Z całego serca dziękuję za to wszystkim odpowiedzialnym i uczciwym polskim przedsiębiorcom. Dziękuję Państwu za to z całego serca. Ale ja chcę, żebyśmy wyszli z powrotem na drogę rozwoju gospodarczego, tak jak to było kilka miesięcy temu. Chcę, żebyśmy to zrealizowali na drodze inwestycji. Od tych inwestycji na szczeblu podstawowym, tak jak tutaj, gdzie zainwestowano w lokalną komunikację. Chciałbym, żeby nadal rozwijał się Fundusz Dróg Samorządowych, żeby samorządy, tak jak tu u Państwa, prowadziły remonty dróg z tego i budowały nowe drogi na tym poziomie lokalnym, żebyście Państwo mieli dobre dojazdy do swoich domów, do swoich miejscowości. Chciałbym, proszę Państwa, żebyście mieli dobrą komunikację. I tą komunikację samochodową, i tą komunikację kolejową tam, gdzie ona jest. Chciałbym, żebyśmy mogli tworzyć nowe linie kolejowe tam, gdzie one są potrzebne i gdzie ich powstawanie jest uzasadnione. To także i wielkie inwestycje, jak choćby Centralny Port Komunikacyjny, do którego mamy zbudować 1800 linii kolejowych w całym naszym kraju. Ale te wszystkie inwestycje, od tych najmniejszych na szczeblu lokalnym, realizowanych przez samorząd, które będą mogły być dodatkowo intensyfikowane poprzez Fundusz Inwestycji Samorządowych, który jest elementem mojego programu na następne 5 lat. Po to, by samorządy mogły zaczerpnąć z tego funduszu pieniądze jako wkład własny do wykorzystania środków europejskich. Po to, by właśnie mogły u siebie realizować inwestycje, te najlepiej służące mieszkańcom. Także w dziedzinie rozwoju instytucji kultury, w dziedzinie rozwoju miejsc sportu i rekreacji, w dziedzinie wszystkiego tego, co jest potrzebne, by nazwać życie godnym, by mówić tak, żyjemy na godnym poziomie, mamy zapewnione podstawowe dobra kultury, mamy zapewnione normalne funkcjonowanie, żyje się u nas tak i można korzystać z tego samego, z czego można korzystać w mieście. To jest właśnie, mówimy o wielkim mieście, to jest właśnie to, Co znaczy wolność wyboru miejsca zamieszkania zawarta w polskiej konstytucji, wolność wyboru miejsca pracy, że mam wszędzie stworzone mniej więcej takie same warunki. To o to chodzi. To na tym polega mądra polityka i na tym polega realizacja dobra wspólnego. By czynić wszystko, aby zapewnić rodakom w miarę możliwości jednakowy poziom życia na wszystkich obszarach, gdzie mieszkają, żeby mogli spokojnie to miejsce zamieszkania sobie wybrać i żeby wszędzie były stworzone w miarę jednakowe szanse. To się dzieje w tej chwili w naszym kraju, ale ja chcę tą politykę realizować nadal. Poprzez te wielkie inwestycje, o których mówimy, jak wspomniany Centralny Port Komunikacyjny, czy kanał przez Mierzeję Wiślaną, abyśmy mieli prawdziwą suwerenność i nie musieli pytać Rosjan o zgodę na to, by wpłynąć na nasze wody terytorialne z Morza Bałtyckiego, na Zalew Wiślany. Poprzez wielkie inwestycje drogowe, które Państwo doskonale wiecie, jak ułatwiają życie od czasu, kiedy macie Państwo tutaj piękne połączenie drogą ekspresową z Lublinem, a mam nadzieję, że będziecie już niedługo mieli pełne z obwodnicą Warszawy i że będziecie mogli dojechać do stolicy bez żadnych przeszkód. I że rzeczywiście Ryki staną się takim pomostem między Warszawą a Lublinem. Proszę Państwa o wsparcie, bo ja chcę, żeby Polska była państwem nowoczesnym gospodarczo. Chcę, żeby była państwem wysoko rozwiniętym. Chcę, żeby była państwem, gdzie ludzie żyją na wysokim poziomie, jak w państwach na zachodzie Europy w sensie materialnym. Chcę, żeby była państwem nowoczesnym na wskroś, ale opartym na swojej tradycji, gdzie ten fundament jest zachowany, gdzie tradycja ma swoje ogromne znaczenie, gdzie pamięta się o historii i pamięta się o bohaterach, gdzie pamięta się o ważnych kartach, gdzie pamięta się, kto za Polskę walczył, a kto Polskę sprzedawał, bo to niezwykle ważne także dla wychowania przyszłych pokoleń. Gdzie rodzice mają opartą na swoich prawach kontrolę nad procesem wychowawczym i edukacyjnym realizowanym przez szkołę. Realizowanym przez szkołę, czyli realizowanym przez państwo polskie, bo to takie programy powinny w szkole obowiązywać, które zostały przez państwo i przez rodziców zatwierdzone. To jest niezwykle istotna rzecz właśnie dla bezpieczeństwa procesu wychowawczego także i następnych pokoleń. Tego wszystkiego ja chcę i wierzę w to głęboko, że takiej Polski oczekujecie również Państwo. Chcę ją razem z Państwem budować, także tutaj, dla Was, dla Ryk, dla każdego zakątka naszego kraju. I dlatego w tych nadchodzących wyborach proszę Państwa o wsparcie.
Bo ja chcę Polski, która będzie budowana, a nie Polski, w której będą swary. Ja chcę Polski, w której będziemy mogli dumnie stać pod naszym biało-czerwonym sztandarem i patrzeć na rozwijające się dobrze państwo. Ja chcę Polski, która będzie wielką wspólnotą, wspólnotą zgromadzoną wokół biało-czerwonego sztandaru i wokół naszego hymnu narodowego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. My, my wszyscy. Niech żyje Polska! Dziękuję.